Kochana duszo, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że to, czego najbardziej pragniesz, jest bliżej ciebie, niż myślisz? Może to, czego szukałeś przez długi czas, czeka tylko na odpowiedni moment, by się ujawnić. Dziś wiadomość od aniołów jest wyjątkowa, ponieważ uczy nas, że miłość, pokój i mądrość są bliżej ciebie niż kiedykolwiek. I to może być dokładnie to, czego potrzebujesz w tym momencie swojego życia. Zanim zaczniemy, proszę, zostaw lajka i zasubskrybuj nasz kanał, klikając dzwoneczek, aby ta wiadomość światła dotarła do większej liczby osób, które potrzebują duchowego wsparcia i słowa pokoju. Teraz weź głęboki oddech i pozwól sobie usłyszeć mądrość, którą anioły mają dla ciebie. Ktoś, kogo kochasz, wyjawił członkowi rodziny, że jesteś kimś, kim nigdy nie wyobrażałeś sobie być. Może wyraził swoje najgłębsze uczucia lub podzielił się z tobą refleksją na twój temat, o której nie miałeś pojęcia. Kiedyś czułeś się, jakbyś dawał z siebie wszystko, dawał to, co najlepsze. Ale mimo to nikt nie dostrzega cię tak, jak na to zasługujesz. Czasami sposób, w jaki inni nas postrzegają, może być inny od tego, co sami o sobie myślimy. To odkrycie może zaboleć, może wstrząsnąć twoim światem emocjonalnym, ale może także być kluczem do zmiany postrzegania, do lepszego zrozumienia dynamiki twojego związku i zajęcia odpowiedniego miejsca w sercu osoby, którą kochasz. Czasami to, co najbardziej boli, pozwala nam najbardziej wzrosnąć. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, połącz się z pokojem i mądrością. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i szukaj inspiracji każdego dnia. Ta osoba już jest częścią twojego życia, ale boi się powiedzieć ci, co naprawdę czuje. W milczeniu zmaga się z emocjami, próbując je racjonalizować i znaleźć najlepszy sposób, by je wyrazić, nie ryzykując zbyt wiele. Jednocześnie czujesz motyle w brzuchu, myśląc, że możesz być zakochany w kimś. To cię niepokoi, boisz się stracić okazję, by być blisko tej osoby. Obawiasz się, że czas przejdzie, a ty pójdziesz naprzód bez niej. Próbuje to ukryć, udając śmiech, prowadząc rozmowy o niczym i unikając kontaktu wzrokowego, ale nie potrafi. Za każdym razem, gdy ją widzisz, wewnętrzny huragan emocji ją pochłania. Pali ją wewnętrzny ogień, wypalany przez ogromną chęć bycia blisko ciebie.
Jej oczy rozświetlają się, gdy jesteś w pobliżu, mimo że stara się tego unikać. Obserwuje każdy twój ruch, wchłania twoją esencję, czuje twoją energię i, nie zdając sobie sprawy, zakochuje się jeszcze bardziej. Jednak strach przed odrzuceniem sprawia, że czuje się uwięziona w nierozwiązywalnym dylemacie. Zastanawia się, jak długo jeszcze będzie w stanie utrzymać ten sekret, jak długo wytrzyma ciężar bicia serca za każdym razem, gdy jesteś blisko. Ale oto najlepsza wiadomość. Ta osoba jest coraz bliżej ujawnienia wszystkiego. Gromadzi odwagę, której potrzebuje, czekając na odpowiedni moment. A kiedy to się stanie, anioły mówią, że musisz być gotowy, by usłyszeć to z otwartym sercem, bez uprzedzeń i lęków. Ta miłość nie może dłużej pozostawać ukryta. Przeznaczenie zaczęło pociągać sznurki i delikatnie popychać, by ta relacja miała miejsce w odpowiednim czasie. Anioły próbują pokazać ci coś wyjątkowego, prawdę, która zawsze była tam, nawet jeśli nie chciałeś jej dostrzec. Znasz to uczucie, że ktoś myśli o tobie, nawet gdy jest daleko. Ten dziwny ciepły dreszcz w klatce piersiowej, intuicja, która mówi ci, że jest ktoś, czyje serce bije w tym samym rytmie co twoje. To nie dzieje się w twojej głowie, to jest prawdziwe w twoim życiu miłosnym. Duża zmiana nadchodzi i nic już nie będzie takie samo. Anioły kierują wszystko, aby to spotkanie miało miejsce w odpowiednim momencie, aby słowa, które przez długi czas były ukryte, w końcu zostały usłyszane. To, co było ukryte, wkrótce wyjdzie na jaw, a ta osoba nie będzie w stanie trzymać tego w tajemnicy. Serce tej osoby zaczyna bić szybciej za każdym razem, gdy cię widzi, choć próbuje udawać obojętność. Jeśli zwrócisz uwagę, zauważysz, że znaki były zawsze tam, jak unika twojego wzroku, kiedy ją przyłapujesz, jak słowa zdają się być prowadzone przez wszechświat, tworząc między wami połączenie tak silne, że ani czas, ani przestrzeń nie mogą go zerwać. Jednak ta osoba odczuwa również ogromny strach, strach przed wyjawieniem wszystkiego i obawę, że nic nie będzie takie samo jak przedtem. Co, jeśli połączenie, które czujesz, nie jest wzajemne? Co, jeśli po wyjawieniu swoich uczuć wszystko zmieni się nieodwracalnie? Jej największy strach nie dotyczy odrzucenia, ale możliwości utraty cię na zawsze. A jest jeszcze coś, co sprawia, że jej serce bije szybciej. Niepewność. Czy w twoim życiu jest już ktoś, kto zajmuje to wyjątkowe miejsce?
Znasz to uczucie, że coś wielkiego zaraz się wydarzy. Intuicja mówi ci, że przeznaczenie cię zaskoczy. Anioły chcą, żebyś wiedział, że jest ktoś bardzo blisko ciebie, kto to czuje. Ta osoba jest opanowana przez zazdrość, nawet jeśli stara się to ukryć pod obojętnością, fałszywymi uśmiechami lub chwilowymi rozproszeniami. Tylko sama myśl, że mogłaby cię stracić, rani jej duszę. Ten strach ją pochłania, popycha ją, zmuszając ją do wahania się między lękiem a chęcią działania. Z tego powodu potrzeba wyjścia z tajemnicy rośnie z dnia na dzień. Czuje, że musi się otworzyć, zanim będzie za późno, zanim jej milczenie zamieni się w żal. Tysiące razy myślała o tym, by otworzyć swoje serce przed tobą, ćwiczyła, co powiedzieć, pisała wiadomości, których nigdy nie wysłała, i wyobrażała sobie różne scenariusze tego, co mogłoby się wydarzyć między wami. Marzyła, że możesz czuć to samo, o magicznym spotkaniu, w którym wszystko pasuje, jak kawałki boskiego układanki. Ale teraz wszechświat przygotowuje odpowiedni moment. Zmiana nadchodzi. Transformacja nastąpi w wyjątkowym spotkaniu, które zmieni wszystko. A wiesz, co jest najbardziej zaskakujące? To spotkanie może być zaplanowane przez przeznaczenie, które stawia was naprzeciwko siebie w idealnym momencie, lub może wydarzyć się w sposób tak intensywny, że ta osoba nie będzie w stanie dłużej ukrywać swoich uczuć. Kiedy ten moment nadejdzie, anioły proszą, abyś był gotowy słuchać z otwartym sercem, bez lęków i wątpliwości, bo ta miłość jest prawdziwa i zapisana w twoim przeznaczeniu. Zwróć uwagę na znaki. Możesz zauważyć, że ta osoba jest bardziej podekscytowana, bardziej obecna, może trochę bardziej niezdarna lub nerwowa, gdy jest w twoim towarzystwie. Możesz zauważyć, że patrzy na ciebie, kiedy myślisz, że nie patrzysz, lub że mówi szybko, gdy próbuje prowadzić głębszą rozmowę. Ale jest coś, co na pewno poczujesz. Jej energia jest coraz bliżej. I wtedy nie będzie już żadnych tajemnic ani ukryć. Ponieważ jeśli miłość jest prawdziwa, zawsze znajdzie swoją drogę. A ta miłość, którą wszechświat ci objawia, nie może pozostać ukryta na długo. Anioły chcą, abyś wiedział coś bardzo specjalnego.
Ta osoba, choć przytłoczona niepewnością, jest częścią twojego emocjonalnego przeznaczenia. Wszechświat przysięga, że was połączy, a kiedy to się stanie, wybuch emocji zmieni wszystko. To nie jest zwykła miłość, to miłość silna i głęboka, jakby wyszła z jakiejś historii. Ta osoba ma duszę, która pasuje do twojej i pragnie zbudować coś wspaniałego z tobą. To uczucie jest jak unikalny kwiat, który zaczyna kwitnąć w twoim życiu, przynosząc światło, urok i magiczną energię na twojej drodze. I najważniejsze, twoje anioły stróże planują wszystko, przygotowując każdy szczegół, by ta miłość zakwitła i stała się spełnieniem twoich marzeń. Teraz wpisz w komentarzach akceptuję tę niebiańską wiadomość, aby wzmocnić energię tej prośby i niech anioły prowadzą cię w każdym momencie. Zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, aby ta energia mogła nadal rozprzestrzeniać się w sercach wszystkich. Do następnej wiadomości. Niech pokój i boska światłość otulają Twoje życie, otwierając ścieżki do szczęścia i spełnienia. Amen.